Przedstawiamy tutaj ofertę dla producentów roślin ozdobnych, rabatówki, chryzantem, głównie środki ochrony, biostymulatory, nawozy z różnych firm. Generalnie e, staramy się działać, nie sprzedawać produkt, tylko konkretną technologię. Producenci przychodzą, z czym mają problem, czy jest to wciornastek, mączlik, przędziorek, szara, e, czy jakieś problemy fizjologiczne związane z, na, z nawożeniem i wtedy my dedykujemy jakieś konkretne e, rozwiązanie. W ofercie, tutaj jest taka bardzo poglądowa oferta, mamy znacznie, znacznie szerszą ze względu na to, że obsługujemy wiele segmentów. Są tu zarówno środki chemiczne, jak i preparaty mikrobiologiczne, jak i nawozy stymulujące, biostymulatory, ponieważ też teraz taka nowoczesna, skuteczna ochrona polega na łączeniu wszystkich tych aspektów. Jesteśmy w punkcie, w którym ze względu na wycofywanie substancji nie jesteśmy w stanie skutecznie ochronić produkcji jedynie w sposób chemiczny. Musimy łączyć te metody razem. Dlatego, dlatego jesteśmy tutaj, żeby jakby proponować technologię, jak to skutecznie, jak to skutecznie robić i wprowadzać z sukcesem w gospodarstwie.